Święty Stanisław ze Szczepanowa, biskup i męczennik, jest głównym patronem Polski. Żył w jedenastym wieku i poniósł śmierć męczeńską wskutek sprzeciwu wobec postępowania króla Bolesława Śmiałego. Jako patron Polski święty Stanisław w sposób szczególny odzwierciedla obecną w polskiej historii postawę buntu wobec złego i opresyjnego sposobu sprawowania władzy. Taki sprawiedliwy bunt był i jest możliwy, jeśli uznamy, że ludzka władza nie jest absolutna, ale że powinna być ona podporządkowana prawu Bożemu. Módlmy się, abyśmy zawsze byli wierni Bożym przykazaniom. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała.
Jezus powiedział: Ja jestem dobrym pasterzem. Dobry pasterz daje życie swoje za owce. Najemnik zaś i ten, kto nie jest pasterzem, którego owce nie są własnością, widząc nadchodzącego wilka, opuszcza owce i ucieka, a wilk je porywa i rozprasza. Najemnik ucieka, dlatego że jest najemnikiem i nie zależy mu na owcach. Ja jestem dobrym pasterzem i znam owce moje, a moje mnie znają. Podobnie jak mnie zna Ojciec, a ja znam Ojca. Życie moje oddaję za owce. Mam także inne owce, które nie są z tej zagrody. I te muszę przyprowadzić i będą słuchać głosu mego i nastanie jedna owczarnia, jeden pasterz. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Drodzy bracia i siostry, przyglądając się dzisiejszej Ewangelii, chcąc ją rozważyć, możemy powiedzieć, że są jakby trzy cechy, które charakteryzują dzisiaj Jezusa, szczególnie w odniesieniu do samego siebie jako pasterza. Pierwszą z nich określa słowo dobry, często używane także w naszych codziennych rozmowach. Mówimy o kimś z naszych znajomych, że jest dobry człowiek, mając na uwadze jego szlachetność, pobożność, uczciwość, otwartość na innych. Chodzi o słowo, które tak naprawdę wyraża wiele znaczeń i każdy z nas może je pojmować trochę też w inny sposób.
Drugą cechą Jezusa, dobrego pasterza, jest to, że On zna swoje owce. Tak. Jezus wie wszystko o swoich owcach. To jest bardzo pocieszające dla nas, którzy niekiedy nie, po, nie bardzo potrafimy dostrzec rację naszych decyzji, naszych wyborów, naszych postanowień. Co więcej, nie bardzo wiemy, jak też czasami mamy pomóc samym sobie, aby nasze życie było inne, radośniejsze, pełniejsze entuzjazmu, głębszej ufności. W takich chwilach trzeba nam przypominać sobie w sposób szczególny o tym, że jest ktoś, kto wie, kto wie o nas wszystko. Wie, czego nam najbardziej potrzeba i jest gotów udzielić nam pomocy. Przypomina nam o tym choćby święty Augustyn, pisząc w swoich wyznaniach. Ten, kto spowiada się Tobie, nie powiadamia Ciebie o tym, co się z nim dzieje. Oczy Twe bowiem przenikają serca zamknięte. Człowiek może się opancerzyć twardością, ale niczym jest dla Twojej ręki, która, jeśli chcesz, może każdy pancerz skruszyć. Moi drodzy, Bóg dogłębnie zna człowieka i nieustannie pragnie jego dobra. Bóg chce mojego dobra i chce mi pomóc to dobro osiągnąć, ale nie chce mnie do tego niczego zmuszać, bo po prostu szanuje naszą wolność. Trzecią cechą Jezusa, dobrego pasterza, jest to, że oddaje On swoje życie za owce. Prawdopodobnie, prawdopodobnie, gdy Chrystus wypowiadał te słowa, mówiąc o sobie, że jest dobrym pasterzem, uczniowie nie zdawali sobie do końca sprawy z ich ciężaru, nie przewidywali, że kiedyś Chrystus odda swoje życie także za nich. Jezus, stosując swoją boską pedagogię, prowadził ich powoli, wyjaśniał podstawowe prawdy i ukazywał potrzebę umierania za wiarę. Z pewnością uczniowie przypomnieli sobie te słowa po śmierci i zmartwychwstaniu Pana i odczytali je w nowym świetle. Później oni sami zaświadczyli o prawdzie, a za nimi poszło wielu innych męczenników, wśród nich patron dzisiejszego dnia, święty Stanisław, biskup krakowski. W nim wypełniły się słowa Chrystusa z dzisiejszej Ewangelii o dobrym pasterzu, który oddaje życie swoje za owce.
Do tego kruszenia pancerza twardości i oddawania życia jesteśmy dzisiaj wezwani my wszyscy. Każdy na inny sposób, każdy w innych okolicznościach, każdy wpatrując się w ten najwymowniejszy przykład Jezusa, który umarł i zmartwychwstał dla naszego zbawienia. Amen.